Dobry wieczór, Bielsko. Dzień dobry. Zawsze mi się podobają takie właśnie, może kiedyś będę miał okazję stanąć na stadionie i zawsze są takie okrzyki. Dobry wieczór, Bielsko. Mam takie pragnienie, może kiedyś Pan Bóg mnie postawi na stadionie. Okej, amen. O tym nie myślałem. Zapraszam was, abyście otwarli Księgę Hioba. To jest przed Księgą Psalmów. W ogóle jak ktoś ma ochotę przeczytać, tutaj stanąć, ochotę i odwagę, to zapraszam, a jak nie, to ja przeczytam. Hioba, piąty rozdział. Karolina, bardzo właśnie myślałem o tobie, Karolina. Zapraszam. Hioba, piąty rozdział, wersety od siedemnastu do dwudziestu sześciu. Hioba pięć, siedemnaście do dwudziestu sześciu. Możecie powstać? Na chwilę.
Oto szczęśliwy mąż, którego Bóg poprawia, więc nie odrzucaj nagan Wszechmocnego. On zrani, on także uleczy. Skaleczy i ręką swą własną uzdrowi. Od sześciu cię nieszczęść uwolni, w siedmiu zło cię nie dotknie. Podczas głodu od śmierci zachowa, a na wojnie od mocy miecza. Unikniesz chłosty języka, nie strwoży cię nieszczęście, gdy spadnie. Będziesz się śmiał z suszy i głodu. Nie zadrżysz przed dzikim zwierzęciem, bo zawrzesz przymierze z polnymi kamieniami i przyjaźń z polną zwierzyną. Ujrzysz twój namiot spokojny. Mieszkanie zastaniesz bez braków. Poznasz, że twe potomstwo jest liczne, a twoich dzieci jak trawy na łące. Oto Słowo Boże.
Dziękuję. Jesteśmy w temacie, w cyklu dotyczącej chroniącej miłości Boga. I dzisiaj kolejny odcinek o takich trzech warunkach postaram się powiedzieć, trzech warunkach, dzięki którym możemy bardziej doświadczyć tej chroniącej miłości Boga. Przebaczające serce, zanurzenie w Bożej miłości i pewien, um, pewna obojętność na ludzką krytykę. O, tak to, tak to nazwę. Trzy podpunkty. Przebaczające serce, zanurzenie w Bożej miłości i obojętność na ludzką krytykę. To są takie trzy warunki, które nas dają nam większe możliwości, aby zbliżyć się do Pana Boga, aby odczuć Jego chroniącą miłość. Pierwszy warunek, przebaczające serce. W Ewangelii według świętego Mateusza w dwudziestym czwartym rozdziale możemy przeczytać słowa, które nas, które jest zapowiedź czasów ostatecznych. Przeczytam wam fragment. Znacie dobrze te słowa. Dziesiąty werset i dalej. A wówczas wielu zachwieje się w wierze, będą wzajemnie się wydawać i jedni drugich nienawidzić. Powstaną liczni fałszywi prorocy i wielu w błąd wprowadzą. A ponieważ wzmoże się nieprawość, ostygnie miłość wielu. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. To jest zapowiedź czasów ostatecznych, ścierania się takich frakcji. Ale tak naprawdę jak sobie myślałem na temat tego fragmentu, analizowałem to, to myślę, że możecie się ze mną zgodzić, że to ścieranie się frakcji różnych dobra ze złem doświadczamy w naszym życiu na co dzień, w różnych momentach naszego życia. Bo nasza wiara nie jest nigdy wiarą abstrakcyjną, tylko jest konkretną wiarą. Zmagamy się w konkretnych sytuacjach, w naszym życiu duchowym, w naszych relacjach, w jakimś otoczeniu społecznym jesteśmy, spotykamy się z różnymi ludźmi, czy chociażby takie konflikty otwarte, jak są teraz, jak konflikt na Ukrainie, gdzie ściera się właśnie dobro ze złem. Czyli można powiedzieć, że ta zapowiedź tak naprawdę dotyczy nas tu i teraz i będzie nas dotykać. To ścieranie się zła, nienawiści, urazy z miłością, z potęgą, z doświadczeniem mocy Królestwa Bożego. Te, te fronty będą cały czas się ścierać i ścierają się w naszym życiu. I dobra nowina o Królestwie daje nam takie dwa y, pola. Pierwsze, zbawia nas od grzechów, a drugie pole jest takie, że przekształca nas na obraz Jezusa. O tym mówił też Jurek w jednym z tematów, że jesteśmy powołani do tego, aby stać się podobnym do Jezusa, aby pełna moc objawiała się w naszym Bogu, pełna chwała się objawiała w nas. Po co? Po to, abyśmy umieli właśnie przeciwstawiać się tym frontom zła. Po to, aby to wszystko, co nas ściąga w dół, umieli, abyśmy umieli odpierać te ataki, aby nasza miłość wzrastała. Mamy dwie opcje w życiu.
Tak naprawdę. Nie ma linii prostej w naszym życiu. Są dwie opcje. Albo schodzimy w dół i dajemy się ściągnąć tym frontom właśnie nienawiści, nieprzebaczenia, niechęci, urazy, zgorzknieniu i schodzimy wtedy w dół. Wyobraźcie sobie takie schody w dół schodzące do piwnicy, gdzie jest ciemno, gdzie jest brudno, wilgotno, nieprzyjemnie. A druga opcja, wchodzisz schodami do góry. Ja sobie tak to wyobraziłem. Schody prowadzące do nieba. Krok po kroku robisz, yy, idziesz w kierunku Pana Boga. Nie ma innej opcji. Nie ma opcji pozostania gdzieś tak na linii prostej. Albo coś cię ściąga, znaczy linii, linii poziomej, albo coś cię ściąga w dół, albo zapierasz się i idziesz do góry. I o tym mówił też Pan Jezus właśnie, że przyjdzie ucisk, przyjdzie prześladowanie. Doświadczam też w moim życiu jakieś, jakieś urazy, właśnie jakieś walki z grzechem. I moją odpowiedzią jest zaparcie się i próba pójścia do góry. I często jest tak, że właśnie ludzie nas krzywdzą, że powodują, że zadają nam rany. I jeśli jesteśmy, jeśli mamy przyjąć obraz Jezusa, jeśli mamy stać się jak On, to musimy nieustannie wybierać między miłosierdziem a nieprzebaczeniem. Musimy wybierać miłosierdzie, czy stawać w tej walce. Bóg, Bóg pragnie, aby nasza miłość stawała się coraz bardziej gorętsza. Czyli Bóg pragnie naszego wzrostu. Pragnie, abyśmy wędrowali tymi schodami do góry, a nie bardziej oziębło, a nie żebyśmy spadali w dół. I prześladowania, trudności, krytyka też innych ludzi są próbą naszej wiary. Bóg nam często daje takie próby, doświadcza nas, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście to, co mówimy, to, co ja mówię, to się przekłada na moją praktykę życia. Czy to są tylko puste słowa. I moja prawdziwa relacja z Bogiem jest zawsze tu i teraz. To jest bardzo trudne. Moje życie przebiega tu i teraz, w danych okolicznościach, w danym rodzinie, w danej pracy. Jeśli trwam na jakimś nieprzebaczeniu, jeśli skupiam się na jakiejś historii z mojej przeszłości, to tak naprawdę jestem związany tą przeszłością. Tak naprawdę staję się niewolnikiem przeszłości. Odcinam się od Pana Boga, nie chcę żyć tu i teraz. Wspominam to, co było, to, co minęło, pielęgnuję moje wspomnienia, a nie relacje z Nim. I ten konflikt we mnie cały czas się toczy. Ta przeszłość gdzieś cały czas we mnie jest. I nie daję sobie szansy na lepsze i szczęśliwe życie. A tak naprawdę Bóg chce pokoju w moim sercu. Bóg chce zwycięstwa. Bóg chce, żeby moja miłość rosła, żebym szedł do góry. Bóg chce szczęśliwego życia dla mnie. Jak w Księdze Jeremiasza możemy przeczytać, zamiary Boga są wobec mnie pełne pokoju, a nie zguby. Kiedy trwam w nieprzebaczeniu, kiedy moje serce jest właśnie zgorzkniałe, to tak naprawdę rujnuję siebie, rujnuję swoje zdrowie duchowe i fizyczne.
I chodzi o to, aby dopuścić te dłonie kochające Boga w środku mojego zranienia, w środku tej sytuacji, która jest jakimś konfliktem we mnie, ktoś zadał mi ból, cierpienie. Dopuszczam Pana Boga do tego środka, do środka zranienia. On chce odkupić te zmagania i wykorzystać tą sytuację, aby upodobnić mnie do Chrystusa. Przebaczając danej osobie, przebaczając też sobie, przyodziewam się w naturę Jezusa i wchodzę pod osłonę Najwyższego Boga. Przebaczając, pierwszy warunek, przyodziewam się w naturę Jezusa i wchodzę pod osłonę Boga. To jest pierwszy warunek, przebaczające serce. Kiedy mam serce skłonne do przebaczenia, do miłosierdzia, idę w stronę Pana Boga. Uwalniam się od tego wszystkiego, co mnie gnębi, puszczam moc Bożą w to i idę w stronę Pana Boga. I jestem pod chroniącą miłością Jego. To jest pierwsza, pierwsza rzecz. Druga rzecz, doświadczenie Bożej miłości. To, co przeczytałem, to jest takie ostrzeżenie Pana Jezusa przed uciskiem, przed prześladowaniem. Ale jednym ze znaczeń tego słowa ucisk to nie tylko jest atak ze strony ludzi, ale w ogóle presja. Presja, jaką doświadczamy w życiu. Często jest tak, że mamy presję w pracy, oczekiwania jakieś społeczne, oczekiwania mojej roli jako męża, mężczyzny powodują, że ciśnienie rośnie. Wyobraź sobie ciśnienie atmosferyczne, które dobija cię do ziemi, które potrafi cię nawet zmiażdżyć, spłaszczyć ciebie. A Bóg, tak jak mówiłem, powołuje nas do tego, do wzrostu. Jak to zrobić, skoro jesteśmy przyciśnięci do ziemi, a Bóg nas powołuje do tego, aby się odbić do góry? Bóg powołuje nas do tego, abyśmy kochali rozrzutnie, czyli żeby wydawać piękne owoce naszego życia. Czyli nie tylko u, u, nie ulegać presji, a jeszcze dodatkowo wzrastać do góry. I ta siła wewnętrzna pochodzi z Bożej miłości. Doświadczenie Bożej miłości, to co jest też jednym z pierwszych punktów tego, co się uczymy też kerygmatu, tak? Tego doświadczenia, że Bóg ciebie kocha, że Bóg ciebie potrzebuje, że jesteś cenny, cenna w Jego oczach, jest tą siłą napędową, jest tym motorem, tym czymś, co równoważy to ciśnienie, które przychodzi z zewnątrz, to ciśnienie świata. Jeśli nie będę miał relacji z Panem Bogiem, jeśli nie będę pielęgnował tego wspomnienia o Jego miłości i zanurzał się w tej miłości, to tak naprawdę to ciśnienie ze świata może mnie rozerwać, może mnie zmiażdżyć. A jeśli będę pielęgnował Bożą miłość we mnie, jeśli będę wracał do tej Bożej miłości, karmił się tą relacją, trwał w relacji, to tak naprawdę będzie rosło we mnie ciśnienie. Wyobraź sobie, że jesteś taką puszką, <laughs> może brzydko to brzmi, ale wypełnia w tobie Boża miłość, robi w tobie wielkie ciśnienie, które powoduje, że świat cię nie miażdży, że presja świata cię nie, mia- nie miażdży. To Boża miłość jest tą siłą, która neutralizuje presję nienawiści i zgorzknienia tego świata.
To Boża miłość ma taką moc zachowującą nas w równowadze i otacza duszę potężniejszą siłą niż ta, niż ta, którą dysponuje diabeł i świat. To dzięki Bożej miłości zachowujemy równowagę. I miłość Boża zachowuje nas od wrogości tego świata. Czyli ten drugi warunek, doświadczenie i trwanie w Bożej miłości, to jest właśnie też osłona Najwyższego, to jest, budowa, to jest budulec warowni Pana Boga. Rozwijać miłość w sobie, wobec innych, nie tylko wybaczać, ale dodatkowo starać się rozwijać miłość i trwać w tej miłości, przypominać sobie o Bożej miłości. I wreszcie trzeci warunek doświadczenia, jeśli chcemy doświadczać Bożej miłości, Bożej opieki w sposób szczególny, to też jest pewna obojętność na ludzką krytykę, osłabienie może wrażliwości. Mam tu taki fragment, jeden z pastorów ewangelickich wspomina, że miał taki okres w swoim życiu, kiedy to ludzie, krytykując go, podcinali mu mocno skrzydła. On czuł tą presję właśnie świata, szczególnie tego najbliższego otoczenia, i mówił, że Duch Święty zaczął mu pokazywać, jak łatwo manipulowała mną ludzka krytyka. Szczególnie jak bardzo mój wewnętrzny pokój zależał od akceptacji ze strony ludzi. Co najlepsze, pomimo żarliwej modlitwy, Bóg nie uwolnił mnie od przeciwnika. Bóg tego człowieka nie uwolnił od tej grupy tak, takiej prześladującej go. Ocalenie przyszło w inny sposób. Ocalenie przyszło, gdy Bóg uśmiercił część mnie, która była nieodporna na oskarżenia ze strony diabła i innych ludzi. Pan dokonał tego, używając tych oskarżeń. Często jest tak, że Bóg dopuszcza różne sytuacje, różne wydarzenia tylko po to, żeby nas wzmocnić, żebyśmy nabrali takiej twardej skóry, żeby nas uodpornić, bo mogą przyjść inne jeszcze wydarzenia, silniejsze. Bóg przeprowadza nas przez ten okres próby, aby nas jakby wydoskonalić. Ostatnio były takie czytania, sobie przypomniałem też na temat Jeremiasza, proroka Jeremiasza. Nie wiem, czy pamiętacie, że był prześladowany ze strony swoich ziomków Izraelitów, aż do takiego stopnia, że został wrzucony do cysterny, do takiej, no do cysterny, która była wypełniona błotem, szlamem. Wyobraźcie sobie, że Bóg swojego proroka, swojego człowieka dopuścił taką sytuację, że był zanurzony do tego. Jaką ciężką próbę musiał przejść prorok, a jednocześnie dos- znalazł się człowiek tam z otoczenia dworskiego, który wyciągnął go, tak? Powiedział, ratujmy go, tak nie przystoi robić. Czyli Bóg go też uwolnił, ale dopuścił tą sytuację. I Bóg często tak dopuszcza takie sytuacje, że jesteśmy zanurzeni właśnie w trudnych sytuacjach. Jesteśmy zanurzeni w morzu krytyki.
I pastor dalej wspomina, szatan chciał mnie zniszczyć przez, przez obmowę i wyssać ze mnie siły przez niekończące się tłumaczenie ludziom moich racji. Tymczasem Bóg pragnął ukrzyżować tą część mojej duszy, która była wykorzystywana przez diabła. Bóg chciał ukrzyżować tą część duszy, uśmiercić tą delikatną część mojej duszy, aby mnie wzmocnić, aby taką twardą skórę zbudować. Bóg, chcąc mnie uodpornić, zanurzył mnie w ludzkiej krytyce. Tak dalej wspomina ten człowiek. Zanurzył mnie w ludzkiej krytyce, tak jak Jeremiasz został zanurzony w tej cysternie. I umarłem ostatecznie dla wpływu ze strony ludzi. W odkupieńczej mocy Boga jest coś fenomenalnego. Bez względu jaki spisek, trudność, oskarżenie pędzi ku nas siłą pocisku miotanego przez złego, aby nas zniszczyć, Bóg swojej miłości dokonuje ich odkupienia i wykorzystuje dla naszej przemiany. Bóg te trudne sytuacje, jeśli oddamy to Jemu, jeśli zanurzymy się w Jego miłości, jeśli poddamy się Jemu działaniu, Jego działaniu, odbija te fale zła i wyciąga nas z tego. Daje nam też siłę do obrony. I jeśli wiernie szukamy Boga, to co też mówiłem w tym drugim punkcie, jeśli trwamy w tej relacji z Nim, budujemy na fundamencie miłości, te przeciwności stają się tak naprawdę płomieniem, który podsyca nas jeszcze większą miłość do Pana Boga, jeszcze bardziej nas zbliża do Niego. Jeszcze jesteśmy przyciągani bliżej do Jego serca, bliżej do Jego obecności, aby przetrwać, aby się uodpornić. Bierzemy krzyż. Tak naprawdę wtedy bierzemy krzyż tak jak Jezus i wkraczamy znowu pod osłonę Boga, podobnie jak Jezus. Przyjmujemy naturę Chrystusa. Biorąc krzyż, biorąc te trudności, oddając to Panu Bogu, bierzemy, przeoblekamy się w Jezusa. Stajemy się podobni jak On. I Bóg wtedy działa w naszym wnętrzu, rozrywa więzy, więzy uzależnienia od ludzkiej aprobaty, uwalnia nas. On nie chce, abyśmy byli niewolnikami innych ludzi, niewolnikami tego, kto nam mówi dobrze i temu, kto, kto nam mówi źle. Chce, abyśmy żyli dla Chrystusa, abyśmy byli wolnymi ludźmi. I ta nowa natura, często jest tak, że walczymy właśnie i walczymy ze sobą, a Bóg nie chce, aby ta nasza stara natura przetrwała. Chce nam dać nową naturę. Chce nam da- dać nowe życie. I musimy dopuścić, aby to, co stare, zostało ukrzyżowane i umarło. Wtedy możemy przyjąć tą nową naturę. Wtedy możemy się przeoblec tak jak Jezus. I nową naturą dla człowieka jest Chrystus. I skoro Jezus we mnie mieszka i chcemy działać tak jak On, to mam poko- pokochać mojego nieprzyjaciela, kiedy zostaje urażony, bo tak jak Jezus modlił się na krzyżu, odpuść im, Ojcze, bo nie wiedzą, co czynią. Przeoblek dał nam przykład właśnie, jak mamy się przeoblekać w tą nową naturę.
To też niezależnie od opinii ludzi na mój temat, pochwał czy upokorzeń, decyduję się nieść krzyż Jezusa. Wtedy, kiedy niosę krzyż Jezusa, wtedy staję się znowu pod opieką Najwyższego Boga. Wtedy doświadczam Jego miłości, upodabniam się do Jezusa. I to są te trzy warunki, o których chciałem wam powiedzieć. Jeszcze raz. Przebaczające serce, zanurzenie w Bożej miłości i odpornienie się na ludzką krytykę. Patrzenie na to, co Bóg ode mnie oczekuje. To nie znaczy, że nie mam słuchać ludzi. To nie znaczy, że mam nie żyć w otoczeniu jakimś społecznym. Ale często jest tak, że cokolwiek zrobię, to i tak będzie źle. Ja mam w firmie taki, taki kolega mi powiedział: Łukasz, cokolwiek kupisz, chodziło o sprzęt, to będzie źle. Jak kupisz nowy sprzęt, powiedzą, jesteś rozrzutny, kupiłeś nowy sprzęt. Jak kupisz używany sprzęt, takie dziadostwo kupuję, nie stać go na coś lepszego. Chodzi o to, żeby wiedzieć, jeśli masz coś zrobić, Pan Bóg ci to podpowiada, idź za tym. Nie patrz na to, co ludzie w tym momencie mówią. I chciałem was zaprosić do, teraz do modlitwy, do uklęknięcia przed Panem Jezusem, oddania Mu tych trzech sfer, aby zbliżyć się do, do Niego, upodobnić się do Niego.